Czy osoba uśmiechnięta i optymistyczna, widząca szklankę do połowy pełną, jest szczęśliwą osobą? Owszem, może przyczyniać się to do szczęścia, ale nie jest regułą. I podam kilka powodów. Po pierwsze, niektórzy ludzie rzeczywiście mają takie pozytywne nastawienie do życia, które idzie w parze z poczuciem szczęścia, spełnienia i takim zdrowiem psychicznym. Po drugie, optymiści często lepiej radzą sobie ze stresem, takimi trudnościami życiowymi i szybciej wracają do takiej równowagi emocjonalnej. I po trzecie, pozytywna interpretacja zdarzeń, widzenie szklanki do połowy pełnej przyczynia się do takiego długofalowego dobrostanu. No dobrze, to zatem kiedy ten optymizm i uśmiech nie oznacza szczęścia? Po pierwsze, ludzie mogą być pozytywni na zewnątrz, natomiast wewnętrznie odczuwać smutek, przygnębienie, złość. Jest to tak zwany fałszywy optymizm, czyli maskowanie cierpienia. Po drugie, presja społeczna. Niektórzy czują się zmuszeni do bycia pozytywnym. Często przejawia się to w pracy, w mediach społecznościowych, czy nawet w rodzinie. I po trzecie, style osobowości. Ludzie o różnych typach osobowości okazują emocje inaczej. I na przykład osoba spokojna, mało ekspresyjna może być równie albo nawet bardziej szczęśliwa od ekstrawertyka. A zatem uśmiechnięty i optymistyczny człowiek może być szczęśliwy, ale nie jest to regułą. Prawdziwe szczęście jest dosyć bardziej złożone i nie jest widoczne na pierwszy rzut oka. Myślę, że lepiej ocenić je po tym, jak ktoś żyje wewnętrznie, niż tylko po jego zachowaniu zewnętrznym.